Yo, siemanko, z tej strony Savix i gramy sobie w Robloxa w grę The Forge. Jest to nowa gra na tym kanale, mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeżeli będziecie chcieli więcej, to piszcie, nie wiem, zostawiajcie łapeczki w górę, to wtedy będę wiedział, że chcecie więcej tej gry, moi drodzy. Możecie jeszcze wpaść na mojego Instagrama, TikToka, Twitcha, YouTube'a. Możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję i napisać komentarz. Czerwona koszula, bo taką mam założoną w Robloxie. I hashtag piec, to będzie więcej Robloxa. A my lecimy z gierką The Forge. Ja nie wiem, co się w tej gierce robi, nawet nie wiem, czy mam dźwięk w ogóle odpalony. Zaraz zobaczymy, czy dźwięk jest na słuchawkach, czy na czym. Jest na słuchawkach, to dobrze. Mamy się skontaktować z Sensei Moro, który trochę jest, no prawie nagi. A, no ja też jestem kwadratowy, no bo ta gra jest trochę kwadratowa. Ale miejmy nadzieję, że będzie fajna. Oglądałem u Gilatisa, którego raczej znacie. Mi się podobała, więc... Znaczy przynajmniej jak oglądałem. Zobaczymy, czy będzie mi się podobała, jak gram w to, a nie jak ją oglądam. Ustawienia zobaczyć, ale to za chwilę, bo teraz ja w nie kliknąć nie mogę. Ale jestem jeszcze niedowykurowany za bardzo, odchorowany, hehe, czy coś takiego. Ale mamy rolę, robimy rolę, co nam się trafi, dawaj. Dawaj zombie, no, no wyglądam obecnie jak gówno. Patrzcie, no faktycznie trochę podobne, no. Dobra, teraz co będzie? Dawaj coś Mozart Human. Żartujesz chyba. Chyba żartujesz. Chłopie, żartuję. Human, no! Smrodzie ty w dupie, ty! Coś ci nie poprzewracało? No nie, to jest mnóstwo robuxów, 75 robuxów. Strasznie dużo. Ekwipunek pod T. Kto to wiedział? W dupio wam się poprzewracało. Dam klik, equip, dobra. Okej, now start by mining some pebbles. Nie wiem, co to są pebbles. Pewnie gdzieś tam wyjaśni, co to jest pebbles, bo ja nie mam bladego pojęcia, co to jest pebbles. Pewnie jakiś materiał czy coś takiego z tej gry. I muszę wykopać tego 6 pebblesa. Więc lecimy sobie w tamtą stronę do kopalni, żeby zdobyć 6 orów, jak to pisze nam tutaj, gdzie macham myszką. To jest pebbles. O kurde, ale uderzam. O kurde, o kurde. No siła jest, widać, że ja prawdziwy miner jestem. Dostaliśmy kopera i jeszcze coś innego, ale ten pasek głupi mi zasłania, więc nie widzę dokładnie, co ja dostałem. Ja dostałem koper i coś jeszcze chyba. Albo sam koper, nie wiem. Tak jak mówię, ten zwalony pasek od Senseja Moro mi zasłania. Więc no, panie Sensei Moro, pan mi weźmie, spada z tym paskiem, bo mnie denerwuje, irytuje mnie ten pasek. Ja tutaj nic nie mogę zobaczyć, jakaś śmieć tu jest, o, jakaś nowa ore chyba. Nowa ory, nowa ory. Dobra, roka kopać nie mogę, to jest The Rock. No, podobny w sumie. No, pa, no identyczny. Wracamy do Senseja Moro, tego z Z Dragon Balla, nie, nie z Dragon Balla. Z Lego Ninjago. Oglądał ktoś kiedyś Lego Ninjago? Ja kiedyś oglądałem. Nie całość oczywiście, bo tak. Dobra, musimy sobie coś dobrać. Weźmy sobie kopera. No nie no, chłopek o, no trzy mogę tylko dołożyć. No dobra, to będą trzy kopera. A i musimy teraz zadanie. Czy ja mam to robić? A dobra, bo czekaj, bo teraz mamy tutaj takie przesuwanie tego. Hop, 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 hop. Dobra. I teraz trzeba, tylko nie wiem, czy to myszką trzeba robić, czy czym. Chyba myszką. Ta. Nine. O, w dupę. No, dobra. W dupio ci się poprzewracało. O, jaki miecz! I teraz trzeba na te kółka patrzeć. Pewnie zdupcę coś zaraz. O, no. Dobra, perfekt. No, bad. No, fantastycznie mi poszło. Fantastycznie mi poszło. Powiem wam, że mój refleks z CS-a się bardzo przydaje. Dostałem jakiś taki mieczyk, który jest no 54%, 100% z kopera, 2 damage'a, znaczy no dokładniej to 199 damage'a. Teraz możemy sobie skraftować, tylko pytanie: there will be no papa this time you are on your own. <coughs> Okej. Agersja albo taki mieczyk. No to lecimy. I pompujemy! I lecimy jak puzian. Pompa, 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 moi drodzy, pompa. Lepsza myszka. Dawaj, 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 dawaj. O w dupiu. O w dupiu. No, naprawdę, teraz będzie to przede mną uciekać 3 dni. O! <laughs> Aż mnie kaszel wziął. O, jaki miecz zajebisty. Fantastycznie. Perfekt. Perfekt. Bad. Perfekt. Perfekt. Tylko jeden bad i cztery perfekty chyba. O ile dobrze policzyłem. Ale ja średni z matmy jestem. Jakiś taki miecz mamy. Good. 74. 3, 3, 0, 9 damage'a. Akceptujemy. Lepszy od naszego. Dobra, tak. Zaakceptujmy sobie ten. Gladius się nazywa ten o, nie. Ja poproszę Gladiusa. To co mnie tak gardło boli? Ja nie mogę, muszę się napić. Oczywiście nie promujemy, nie powiem wam, co to za marka, chociaż kto wie, kto widział. Ja już mówiłem kiedyś, co to jest za marka. Ale trzeba słuchać uważnie. Teraz już nie powtórzę. Yes, yes, yes. Select.
Dobra, selujemy broń sobie. No i deal, mordeczko. No i deal. Ten mi dał coś? No, myślałem, że mi coś dał. Nie mam nic, co ci sprzedać. Więc tam się podrap po dupie, czy co ty tam robisz. I lecimy dalej. 50, czy ja muszę to kupować? Teoretycznie mam lepszy. Że brązowy jest lepszy. W sumie ma 7 damage, to okej. Jest faktycznie lepszy. Muszę zabić jednego zombiaka i kolektnąć 10 orów. Pewnie tych pebblesów. Tego pewnie. Nie? O kurde, ile ja teraz biję. Na dwa hity mam. No co mnie tak gardło boli? Ja nie mogę. O, Rocka możemy rozwalać. The Rock. Nadupcamy cię. Już po tobie. Ty jakieś grzyby. Jakieś mycelium, marshmallowium, ten, mushroom lit. Oho, ho, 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 ho. O tutaj. Ku. Okej, czyli takiego dasha możemy zrobić. Dawaj, nadupcamy go, ogłuszony jest. <coughs> Daszyk. Daszyk. Ale żebym to zdupcył, dobra już. Ogłuszony jest, to możemy sobie go dobić. Zabawić się z The Rockiem. Siema, The Rock. Co mi tym razem dasz? Jaka ora? Jaka ora? O kurde, ty, co to jest? Co to jest? Znowu mi ten pasek zasłania. Cardboard light. Cardboard light. Ale perfect English. O, kolejny The Rock, siema The Rock. Dobra, mamy kolektnięte. Opie, co ty tam robisz? Jakieś czary mary, hokus pokus. Abracadabra i inne takie. Nie chcę mieć miecza wyposażonego. Armor. Weźmy to se weźmy. Okej. To ja mógłbym wziąć. Tego silvera mógłbym dać, to mógłbym dać. Dobra, 6-7 musi być. Light helmet. <coughs> Nadupcamy. Perfect, szybko, szybciutko. <clears throat> Teraz klikanko. Dobra, mamy, dobrze. No, hełm z tego wyszedł. No, taka zielona, trochę obsrana czapka. A, uderzanko. Okej. Bad. Bad. No, za szybko to porobiłem wszystko. <clears throat> Pewnie jakieś gówno będzie. Percent. No, 48, 4 defa. Crafted by Savix 1121. Rzucamy wszystko i 6, 7, 6, 6, 7% na light spodnie. I na lekkie spodnie. To dokończymy. <clears throat> To robienie zbrojek.
O ty gnoju, jak ty tak możesz skakać? Ty, coś się nie podupcyło? O, chyba czapka. O właśnie, czapka. Gówniana czapka, znowu gówniana czapka. Perfect. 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 Okej. Perfect. Perfect. Jedno okej. Więc czapka musi być okej, okej. Okidoki. Perfect. 95%. 2 defa, to jest jakiś żart. Jakim cudem czapka, która ma 48%? 4, 3, 3 pokazałem. Ale 48% ma więcej defa niż jakaś zbroja, która jest perfect. Jak to się niby kurde stało i dlaczego mi shift nie działa? O właśnie, teraz zaczęło działać. Ja tu mogę pikaksa kupić, a może ja nie chcę pikaksa? Ale kup. Tak, no więc moi drodzy, tutaj sobie zakończymy z moim fantastic, fantastic plastic match. Jeszcze sobie czapkę tylko założę nowo skraftowaną. Dobra, zakładamy. Mamy taki zestaw, taki czepiec mam. Taka trochę czapka z daszkiem, trochę mi oczy zasłania. Więc my się, moi drodzy, widzimy w następnym odcinku, a ja się z wami żegnam. Zostawcie subika, łapeczkę w górę, wpadnijcie na mojego Instagrama, TikToka, YouTube'a, Twitcha i oczywiście komentarz do serduszkowania, czerwona koszula, a jeżeli chcecie więcej CS-a, znaczy Robloxa, przepraszam, to hashtag piec. I przypominam, już mi gardło wysiada, 24 grudnia 2025 roku stream świąteczny, przypominam, pamiętajcie, żebyście wpadli, obejrzeli sobie, bo będziemy grali długo, jakbym miał obstawiać, to pewnie z 4-5 godzin w jakieś różne gierki, prawdopodobnie w to, co obecnie widzimy, to tutaj, a jak nie, no to w coś innego. A my się widzimy w następnym odcinku, ja się z wami żegnam, pa pa.